Cześć, Daszbur. Słuchajcie, tym razem dość krótki odcinek, ale tak pomyślałam, że po prostu jest specjalna okazja, więc się Wam nagram. A jaka to okazja? No, rozpoczęcie sezonu na rogacze w Polsce. Myślę, że wielu z Was przebiera nogami, a raczej przebierało do tego jedenastego maja, żeby móc wybrać się na koziołka. No i ja to rozumiem. Mam nadzieję, że macie już wypatrzonego swojego wymarzonego rogacza, a jak nie, to mam nadzieję, że takiego będzie Wam dane spotkać w tym sezonie. Słuchajcie, ja właśnie też siedzę, jak <laughs> widzicie, jest bardzo wietrznie, też siedzę za rogaczem, ale w Szwecji. I nie ma jeszcze jedenastego maja, mimo że pewnie ten odcinek zobaczycie właśnie tego jedenastego. A to dlatego, że w Szwecji sezon na rogacze zaczyna się pierwszego maja. I tutaj też wszyscy tego pierwszego maja zawsze wyczekują. I ten sezon tutaj trwa do piętnastego czerwca, a od piętnastego czerwca jest przerwa, aż do piętnastego, tak właściwie chyba nawet do szesnastego, bo od szesnastego można zacząć polować z powrotem, szesnastego sierpnia. W sierpni, w Szwecji po prostu się nie poluje w czasie rui. Także jest przerwa, także teraz maj i połowa czerwca wszyscy dzielnie szukają rogaczy, później przerwa i później, tak właściwie już po rui, zaczyna się ten sezon z powrotem. W wielu miejscach jeszcze myśliwym też w tym sierpniu udaje się te rogacze oczywiście zwabić. Z mojego tutaj na przykład doświadczenia z zeszłego roku, no to u nas po tym piętnastego sierpnia rogacze już nie reagowały na wab, już sobie żerowały, nawet łbów tak właściwie <laughs> chyba zmęczone nie podnosiły na ten wab.
To taka ciekawostka a propos Szwecji i właśnie tego, że ten sezon się trochę szybciej zaczyna niż w Polsce. Um, tak, jest akurat święto teraz w Szwecji, jest wolne, więc sobie trochę polujemy. No i cóż, może się jakiś rogacz trafi. Jak na razie to pokażę Wam, zresztą trafiło mi się mega bliskie spotkanie z dzikiem. A poza tym dzikiem to trafiła się biała koza. Czy albinos? Nie jestem pewna, bo było daleko i nie widziałam. Chyba nie. W każdym razie bardzo ciekawe e, miała umaszczenie sukni i to też Wam pokażę.
I jak widzicie, to jestem jeszcze ciepło ubrana, a to dlatego, że naprawdę wiosna i pogoda nie rozpieszcza w tym roku w Szwecji wcale, nawet na bardziej tym południu niż północy, bo na północy to wiadomo, że jeszcze jest śnieg. <laughs> Um, także jest bardzo zimny, bardzo zimny był kwiecień, bardzo zimny jest maj jak na razie. Już się nie mogę doczekać, aż się zrobi trochę cieplej. Słuchajcie, w Polsce już przekwitają rzepaki, z tego co słyszałam w niektórych miejscach, a tutaj to ten rzepak na razie wygląda jak taka sałata. Jest tak do połowy łydki. Także jest różnica. Ja sobie dzisiaj wybrałam teraz akurat takie miejsce, żeby posiedzieć, bo widziałam wcześniej, że się tu wiele saren kręciło. Jest to zrąb. I obok zaraz jest pole. Mimo że ja jednak jestem zwolennikiem chodzenia i podchodu, no to czasami warto usiąść gdzieś tam w jednym miejscu jednak, żeby móc sobie spokojnie te sarny pooglądać. I taki jest plan na dzisiaj. No ale tak jak mówię, to miał być krótki odcinek. Mam nadzieję, że będę miała Wam coś jeszcze do pokazania oprócz tego. A jeśli nie, no to chciałam po prostu Wam wszystkim życzyć połamania i pięknych, rogaczowych momentów w łowiskach. Deszbur. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, czy coś będzie słychać z tego. Najwyżej dodam napis, ale przed chwilą wyskoczyła mi jedna koza, a potem koza z kozłem. Kozioł taki fajny, bo z jednym łamanym parostkiem, ale tu akurat jest blisko granicy obwodu i one tak biegały raz z mojej strony, raz u sąsiadów. I jak oglądałam je i nagrywałam, to zza pleców pod samą ambonę przybiegł mi kozioł, którym w sumie byłam zainteresowana. I stanął mi kurczę pod samą zwyżką na pięć metrów, a tu nie ma żadnej osłonki, no to jest taka zwykła zwyżka zbiorówkowa. Zamarłam, nie ruszałam się, coś mu nie pasowało, ale mam dobry wiatr i poszedł dalej. I siedzi teraz kurde tak, że akurat nie mogę go obejrzeć w lunecie porządnie. No i czekam. Zobaczymy, co zrobi, czy się uda gdzieś tam mi go dojrzeć. Czy będzie tak szedł, że, że się będzie krył. Bo zobaczcie, co mam przed sobą.
Słuchajcie, tak jak wam się nagrywałam w trakcie, wyszły mi tu trzy sarny. Swoją drogą jedna też miała bardzo ciekawe takie jasne umaszczenie i one ogólnie tu jeszcze nie zmieniły sukni oczywiście. Dalekie są od tego, żeby zmienić suknię letnią, ale wydaje mi się, że to i tak taki był jakiś jasny, jasny odcień. No ale dobra, no i wyszła właśnie ta koza i za nią z tyłu jeszcze jedna i kozioł. I ten kozioł ganiał za tą kozą i tak jak mówiłam, tu jest blisko granica z jednej strony. No ale nagrywałam i oglądałam, potem już odłożyłam aparat, popatrzyłam przez lunetę, mówię, kurczę, kozioł ciekawy, no bo ma ten jeden parostek ułamany, albo jakiś taki dziwny, w każdym razie o połowę krótszy. No ale pobiegły mi z powrotem na tą stronę do sąsiadów. I słuchajcie, w momencie jak ja je oglądałam, to słyszę raban tutaj dosłownie za sobą. Tak jak mówię, no i faktycznie przybiegł mi kozioł po samą ambonę. Tak dziwnie, wydawało mi się, że dziwnie biegł. Ale, ale no nie byłam pewna. No i pobiegł mi przez te kurze do krzaczury. I okazało się, że się położył. I położył się tak, że jak wstawałam na nogi na prosto, to mogłam go wypatrzeć w lornetce. Zresztą udało mi się go też aparatem. Tam może się będzie trzęsło, bo z wolnej ręki bez statywu, ale zobaczycie, że sobie leżał. No i tak kurczę, mówię, poczekam, nie będę go celowo gdzieś tam płoszyć. Poczekam, aż sobie stanie i zacznie żerować. No i tak się stało faktycznie. I od razu jak kurczę wstał, to zobaczyłam, że się bardzo dziwnie faktycznie porusza. I tak zaczęłam go oglądać w lunecie. Już tak mi się bardziej z tych krzaków wysuwał. Okazało się, że ma, słuchajcie, całą luźną przednią cewkę. Prawą bodajże. <laughs> E, calutką dosłownie. E, I łopatkę, i wszystko. I strasznie tak, wiecie, próbował się do przodu pchać, skakać w taki sposób. I mówię, no w takich sytuacjach to czy byłby dla mnie najpiękniejszy, czy nie, to już jest mniej ważne, ale kurczę, trzeba skrócić cierpienie takiemu zwierzęciu. Więc poczekałam, aż mi się ładnie wystawi. Już przy zejściu na pole, tak właściwie. No i oddałam strzał. Pobiegł kawałek w pole. Pisał testament. Teraz widzę, że już go ledwo, już go oglądałam, już ledwo tam wystaje cokolwiek z tego zboża rosnącego, także testament już spisał. Poczekam jeszcze chwilę na spokojnie. No i pójdę do tego koziołka. Także i dla mnie otworzył się szwedzki sezon w tym roku. Super, no i W takich momentach to kurczę, myślę, że, że ten, kto z was był w takiej sytuacji z jakimś zwierzęciem, które napotkał gdzieś tam ranne i tak dalej, to, um, to takie dziwne uczucie jest. Z jednej strony dobrze, bo, bo się skróciło to cierpienie, a z drugiej w ogóle szkoda, że takie zwierzę musiało się tak męczyć nie wiadomo jak długo. No ale nic, emocje tak czy siak. Tym bardziej, że tak długo musiałam czekać, go tu wypatrywałam, wstawałam, chowałam się z powrotem, to z lornetką, to yy, z aparatem i zastanawiałam się, kiedy on w końcu zobaczy mój ruch jakiś może i się wkurzy i sobie pójdzie. <laughs> Ale miałam dobry wiatr i w ogóle, no zresztą on jak był chory, że tak powiem, no to raczej przydawało mu się to odpoczywanie i nie był jakiś tam super yy, chętny do tego, żeby, żeby gdzieś uciekać. <laughs> No. Gadam, gadam, jak zawsze w emocjach, dużo. A że tak jak mówię, ogólnie jeszcze zdążyło pokropić przez ten czas. Także tu pogoda nie rozpieszcza. Tylko pilnowałam, żeby mi lunety nie zalało <laughs> przed strzałem. I ogólnie powiem wam, że teraz po tym deszczyku nagle widać piękne zachodzące słońce, różowe niebo i taki cieplejszy wiaterek powiał normalnie. Szok. <laughs> No ale no nic, mówię, jeszcze chwilę poczekam i zaraz idę do koziołka. Dobra, już jestem prawie u koziołka. Ojej, kurczę, co za wieczór. No wow, pięknie. Coś pięknego. Wow. <laughs> Niesamowite. Piękny rogacz. Rogacz ma, już widzę, takie jakieś, kurczę, dziwne, dziwne zgrubienie yy, na tej przedniej cewce. Yy, możliwe, że, że to jakiś postrzał stary, albo nie mam pojęcia co w sumie, albo sobie złamał kiedyś tą cewkę i mu tak się zrosło. Yy, jak uda mi się trochę, yy, bo po moim strzale tu się trochę jednak farby wylało <laughs> z drugiej strony. Jak uda mi się to jakoś tak ogarnąć, żeby to było, że tak powiem, medialne, to wam to pokażę. Jak nie, to może później zrobię po prostu zdjęcia, jak go rozbiorę.
Zobaczcie, jak wygląda cała ta cewka. Jest zrośnięta, sztywna. Także lekko ten kozioł nie miał zdecydowanie. O, ciężko się to skurowało aż przez to, jak widać. W każdym razie tyle ode mnie, bo teraz czas się brać do roboty, zanim się zrobi ciemnawo. Jeszcze zostało jakieś no pięćdziesiąt minut legalnego czasu do polowania. Yy, świeżo po zachodzie słońca. Także no. Yy, koniec gadania, czas się brać do roboty. Dzięki wielkie, że yy, oglądaliście, że rozpoczęliście ze mną szwedzki sezon na rogacze, a ja wam życzę pomyślności w kniei yy, i pięknych koziołków w Polsce. I może nie tylko w Polsce. W każdym razie wszystkiego dobrego. Dzięki, Daszbur.